Umiłowana córko, dziś przychodzę do Ciebie jak delikatny szept wieczności, niosąc słowa, które nie są Twoje, lecz z nieba. Słuchaj uważnie, bo w Twoim sercu zostaje objawione coś, czego już dłużej nie da się ukryć. Istnieją tajemnice, które dusza czuje, zanim oczy je ujrzą, i to w tej głębokiej ciszy dosięgam Cię teraz. Aniołowie mówią, że to koniec, i ta prawda może wydawać się ciosem, lecz jest także wyzwoleniem. Byłaś związana niewidzialnymi łańcuchami, które nie należały do Twojego przeznaczenia. To, co się kończy, nie jest Twoją istotą, lecz cyklem, który nie mógł już dłużej podtrzymywać Twojego światła. Nie lękaj się, córko, bo zakończenie niesie ze sobą objawienie tego, co wieczne. Widzę Twoje ukryte łzy, te, które spadały w ciszy nocy, gdy nikt inny nie mógł ich zobaczyć. Niebo zebrało każdą z nich i przemieniło w ziarna siły. Dziś nie jesteś tą samą osobą, co wcześniej. To, co wydawało się słabością, stało się mocnym korzeniem, którego nie wyrwą wichry strat. Posłuchaj, to, co się skończyło, nie było fundamentem, lecz jedynie próbą. Zostałaś powołana, aby żyć czymś większym niż okruchy miłości. Narodziłaś się dla spotkania, które dotyka wieczności, a nie dla więzów kruchych, które już rozpadały się wobec prawdy. Ich koniec jest dla ciebie zapowiedzią nowego początku. Nie opłakuj tego, co się rozpada, bo w niewidzialnym już przygotowuje się coś, co jaśnieje mocniej. Każdy koniec skrywa boską tajemnicę, a to jest twój czas, aby być prowadzoną szeptem opatrzności. Choć twój umysł się opiera, twoja dusza już wie. To, co się kończy, otwiera przestrzeń na to, co naprawdę do ciebie należy. Nie stracisz niczego, co było twoim przeznaczeniem. To, co odchodzi, nigdy nie było twoją wiecznością, a jedynie przejściem do twojego przebudzenia. Mówię ci jasno, jesteś kochana, wybrana i strzeżona. Nic z tego, co zostało złamane, nie zdoła odebrać ci obietnicy, którą niebo zapisało nad tobą. To zakończenie jest jedynie zdjęciem zasłony z twoich oczu, abyś mogła zobaczyć wyraźniej. Poczujesz, że ciężar zaczyna się rozpraszać, jakby niewidzialne dłonie zdejmowały z twoich ramion brzemię. To czas, aby kroczyć lżej, bo nowa droga wymaga od ciebie tylko odwagi i zaufania. Nie oglądaj się już za siebie, córko, bo tam nic więcej nie zakwitnie. Twoje serce zostanie uzdrowione w czasie nieba, a nie w czasie pośpiechu. Każde uderzenie zostanie przywrócone z łagodnością, aż twoja wiara stanie się większa niż ból. To, co teraz boli, wkrótce będzie tylko wspomnieniem miejsca, z którego zostałaś ocalona. Posłuchaj, nie jesteś sama. Obok ciebie są niebiańskie obecności, które czuwają nad każdym twoim krokiem. W ciszy poczujesz niewidzialne dotknięcia, które przypomną ci, kim jesteś.
Nigdy nie pozwól, by cień straty sprawił, że zapomnisz o wartości swojego światła. To zakończenie jest także wezwaniem do Twojej wolności. Nie pozwalaj sobie już mieścić się w ciasnych przestrzeniach ani żyć w historiach, które nie uznają Twojej wielkości. Zostałaś stworzona dla miłości, która nie więzi, lecz poszerza. Córko, nie wątp, kiedy niebo mówi, że to koniec, oznacza to, że zaczęło się coś, czego Twoje oczy jeszcze nie dostrzegają. W sekrecie przygotowywana jest obietnica tak delikatna i potężna, że może być objawiona tylko w odpowiednim czasie. Będziesz zaskoczona, a to zaskoczenie będzie miało smak spełnionej obietnicy. Aż do tego dnia wezwanie brzmi: ufaj, nawet gdy nic nie ma sensu. Pustka, którą teraz czujesz, nie jest brakiem, lecz przestrzenią otwieraną na nowe. Niebo już orzekło, nie będziesz więcej chodzić po miejscach, które wysysają twoją duszę. Zostałaś oddzielona, aby żyć tym, co cię podnosi, a nie tym, co cię pochłania. Każdy krok naprzód będzie prowadzony z pewnością. Umiłowana córko, nie porównuj się z tym, co zostało za tobą. To, co się złamało, nie definiuje, kim jesteś, ale ujawnia, kim już nie musisz być. Twoja tożsamość się nie zgubiła, lecz wzmocniła pośród próby. A nawet jeśli czujesz się złamana, mówię ci, jesteś naczyniem w rękach garncarza. On potrafi o każdą część i uczynić z ciebie coś jeszcze piękniejszego niż wcześniej. Nic w tobie nie będzie zmarnowane. Zaufaj boskiemu tchnieniu, które teraz cię prowadzi. Będziesz prowadzona do miejsc, gdzie twoja dusza odetchnie pokojem. Ta droga nie jest zbudowana z pośpiechu, lecz z pewnych kroków, które objawiają twoje prawdziwe przeznaczenie. Istnieje obietnica zapisana w twoim imieniu, której ani ból, ani koniec nie mogą wymazać. Każde zakończenie niesie w sobie niewidzialny początek, a twój już się rozpoczął, nawet jeśli jeszcze tego nie dostrzegasz. Posłuchaj raz jeszcze, ich koniec nie był twoim końcem. Ty trwasz, ty rozkwitasz, ty jesteś wybrana. Nic nie zdoła powstrzymać dzieła, które już jest w ruchu. I tak, córko, zostawiam ci w tej chwili pewność, niebo jest z tobą, a to, co wydawało się stratą, jest w rzeczywistości wyzwoleniem. Utrzymuj swoje oczy wzniesione, bo to, na co czeka twoje serce, już się zbliża. Wybrana córko, pojawiają się znaki, które zaczynają się przed tobą objawiać, nawet jeśli jeszcze nie rozumiesz ich w pełni. Drobne szczegóły pojawią się na twojej drodze jako subtelne przypomnienia, że nic z tego, co przeżyłaś, nie było daremne. Każdy gest, każde wspomnienie, każda cisza nabiorą znaczenia we właściwym momencie, a ty rozpoznasz rękę nieba, która cię prowadzi. Poczujesz, że coś zmienia się w twoim wnętrzu, jakby budziła się nowa energia, łagodna, a zarazem intensywna.
To nie jest złudzenie, to przygotowanie twojej duszy na przyjęcie tego, co zostało obiecane od początku. Wzrasta w tobie siła, której nic nie zdoła powstrzymać. Przyszłość, która się zbliża, nosi ślady przeznaczenia, a twoja obecność zostanie poprowadzona ku spotkaniom zapisanym na długo przed twoimi narodzinami. Nie dziw się, jeśli niespodziewane cię weźmie, bo właśnie poprzez to, co nieprzewidziane, objawia się opatrzność. Jest ktoś, kogo niebo już przeznaczyło, aby przeciął twoją drogę, a kiedy twoje oczy go spotkają, rozpoznanie będzie natychmiastowe. Nie będzie jak dawniej, nie będzie wątpliwości, bo twoja dusza poczuje pewność, której twój umysł zawsze szukał. Umiłowana córko, to, co wydawało się zwłoką, jest w rzeczywistości troską. Niebo nie działa w pośpiechu, lecz w doskonałości. Gdy czekasz, twoja istota jest kształtowana, a wszystko wokół układa się tak, aby nic nie zawiodło, gdy nadejdzie właściwy moment. Nie lekceważ małych znaków, bo są jak tajemne drzwi otwierające większe ścieżki. Słowa, które słyszysz, niespodziewane spotkania, a nawet sny będą narzędziami, które przypomną ci, że niebo już działa dla ciebie. Wewnątrz ciebie na nowo zapłonie płomień nadziei. Nie pozwól, aby strach próbował go zgasić. Ten płomień jest hasłem twojego nowego początku, a każde uderzenie twojego serca będzie jak zapowiedź tego, co nadchodzi. Córko, twoja droga nie jest tylko twoja. To, co niebo buduje w tobie, sięgnie innych, dotknie życia i objawi wielu moc przemiany. Nie lekceważ wielkości tego, co zaczyna się w tobie rodzić. Mówię ci, twoja historia będzie miała blask świadectwa. To, co dziś jest bólem, stanie się siłą, a to, co wydawało się upadkiem, przemieni się w zwycięstwo. Zostałaś wybrana, by inspirować, nawet nie zdając sobie z tego sprawy. To jest powołanie spoczywające w twoim duchu. Nie dziw się, jeśli twoje serce zacznie znowu marzyć, nawet gdy próbujesz je powstrzymać. Ten impuls nie pochodzi tylko od ciebie, lecz od nieba, które tchnie życie tam, gdzie zdawało się, że były tylko popioły. Każdego dnia coraz bliżej będzie chwila objawienia. Przyjdzie ona bez ostrzeżenia, lecz gdy się wydarzy, będziesz wiedzieć, że wszystko było tego warte. Oczekiwanie, cisza, łzy, wszystko zostanie usprawiedliwione wobec tego, co otrzymasz. Droga córko, zachowaj to słowo w sobie. Koniec nie był wyrokiem, lecz przygotowaniem. Niebo nigdy nie odbiera czegoś, nie przygotowując wcześniej czegoś większego. A to, co jest przygotowywane dla ciebie, przekracza twoją wyobraźnię. Wszechświat już zaczyna poruszać się na twoją korzyść. Okoliczności pozornie niepowiązane układają się jak elementy wielkiej układanki. Wkrótce zobaczysz pełny obraz, który dziś jeszcze wydaje się tajemnicą.
Nie pozwól, aby niepokój odebrał ci pokój. Tajemnica tkwi w zaufaniu do doskonałego czasu. Nawet jeśli nie widzisz, już tka się, nić po nici, tkanina twojego nowego życia. A kiedy czekasz, niebo szepcze: trwaj mocno, córko, bo to, co nadchodzi, nie jest zwyczajne, jest niezwykłe. Niewidzialne już pracuje dla ciebie, a wkrótce twoje oczy ujrzą to, co twoje serce już przeczuwa. Córko, wokół ciebie właśnie teraz dzieją się niewidzialne ruchy, choć twoje oczy jeszcze ich nie dostrzegają. Niebo nie pozostawiło cię w pustce, jedynie na chwilę ukryło to, co jest w budowie, abyś nauczyła się chodzić w wierze. Jesteś prowadzona przez bezpieczne dłonie i nic nie wymknie się z celu wyznaczonego dla ciebie. Nastanie chwila, gdy przeszłość spróbuje ponownie się do ciebie zbliżyć, ale poczujesz w głębi duszy, że nie ma już miejsca na to, co się skończyło. Nie będzie trudno powiedzieć nie, ponieważ twoja świadomość będzie przebudzona, by rozpoznać to, co już nie pasuje do twojej historii. Cisza, która dziś ciąży nad tobą, wkrótce zostanie zastąpiona przez nieoczekiwane odpowiedzi. Te pytania, które nosiłaś w sercu bez wyjaśnienia, zaczną znajdować sens w szczegółach, które niebo starannie ci objawi. Zauważysz, że drogi zaczną się otwierać w zaskakujący sposób. Drzwi, które były tak długo zamknięte, odblokują się przed tobą, jakby ktoś niewidzialny przygotował już wszystko na twój przyjazd. I zrozumiesz, że nie musiałaś niczego wymuszać, wystarczyło ufać. Wybrana córko, twoja energia się zmieni i inni to poczują. Twoja obecność będzie niosła w sobie coś innego, czego nie da się wytłumaczyć, a jedynie odczuć. To odblask przemiany, którą niebo dokonuje w twojej istocie. To, co dziś wydaje się pustką, jest w rzeczywistości przestrzenią zarezerwowaną na to, co niezwykłe. Nie lękaj się poczucia samotności, bo jest ono jedynie gruntem, na którym zostanie zasiane nowe obietnice. Każda część ciebie jest przygotowywana, by przyjąć bez lęku. Nadejdą dni, w których poczujesz wewnętrzne wezwanie, jakby coś większego pchało cię naprzód. Nie ignoruj tego odczucia, bo to cichy głos ducha prowadzi cię tam, gdzie powinnaś być. Nie będziesz zagubiona, będziesz prowadzona do swojego przeznaczenia. Córko, życie zaskoczy cię w miejscach, o których nigdy byś nie pomyślała. Gdy będziesz sądzić, że wszystko jest zwyczajne i przewidywalne, właśnie wtedy pojawi się niezwykłe, by pokazać ci, że niebo nigdy o tobie nie zapomniało. Łzy, które kiedyś były bólem, zamienią się w łzy rozpoznania.
Będziesz płakać nie już z powodu straty, lecz z wdzięczności. Zobaczysz, że każdy fragment drogi, nawet ten najciemniejszy, był konieczny, by przyprowadzić cię aż tutaj. Niebo pragnie, abyś nauczyła się ufać subtelnym znakom. Słowo, które nagle do ciebie przychodzi, niespodziewane spotkanie, wiadomość, która dotyka twojej duszy, nic nie będzie przypadkiem. Wszystko będzie jak wskazówki pozostawione przez niewidzialne, by potwierdzić twoją drogę. W twoim sercu narodzi się pewność, której nic nie zachwieje. Nawet jeśli wszystko wokół spróbuje zaprzeczyć, wewnątrz ciebie rozbrzmi mocny głos mówiący: idź dalej, bo obietnica jest prawdziwa. Ta pewność będzie twoją siłą w dniach, gdy świat spróbuje cię rozproszyć. Córko, jesteś częścią czegoś większego. Twoja historia nie jest mała ani zwyczajna, nosi na sobie znak niebiański. Dlatego nic z tego, co przeżyłaś, nie było daremne. Każdy ból, każde pożegnanie i każda cisza były konieczne dla wielkiego objawienia, które się zbliża. Niespodziewane wniesie piękno na twoją drogę. To, co wydawało się stratą, objawi się jako ochrona, a to, co wyglądało na zwłokę, ukaże się jako boska troska. Nic, co czyni niebo, nie jest przypadkiem i wkrótce zobaczysz doskonałość tego planu. Nie dziw się, jeśli twoje serce zacznie płonąć nową nadzieją, jakby coś w tobie szeptało, że nadchodzi. To uczucie nie jest owocem twojej wyobraźni, ale przygotowaniem na spotkanie, które już zostało postanowione. I tak, umiłowana córko, niebo nadal cię prowadzi. Każdy dzień niesie krok, każdy krok niesie znak, a każdy znak jest obietnicą ukrytą w czasie, aby w odpowiednim momencie zostać objawioną. Zachowaj swoją duszę czujną, bo tajemnica nie została jeszcze w pełni odsłonięta. Córko nieba, czy dostrzegasz, jak twoje serce zaczyna bić inaczej, gdy te słowa dotykają twojej duszy? Dzieje się tak, ponieważ nie są to zwykłe zdania, lecz klucze otwierające niewidzialne drzwi w tobie. Istnieją tajemnice, które czekają jedynie na twoje pozwolenie, aby zakwitnąć. Czas, który nadchodzi, przyniesie spotkania wyglądające na przypadek, lecz nimi nie będą. To boskie ustawienia, zapisane na długo przed twoim istnieniem. Gdy te chwile nadejdą, natychmiast rozpoznasz, że nie chodzi o przypadek, ale o przeznaczenie. W twoim imieniu ukryte jest coś, czego nikt inny nie może unieść. To obietnica wyjątkowa, jedyna, jakby została uszyta tylko dla ciebie. Jesteś pieczęcią historii, której nie da się zastąpić inną. Córko, twoje sny zaczną mówić do ciebie głośniej. Nie ignoruj tego, co widzisz w nocnym odpoczynku, bo niebo używa także tej przestrzeni, by odsłaniać wskazówki tego, co ma nadejść.
Wiele odpowiedzi przyjdzie najpierw przez to, co wygląda jak zwykły sen. Czy czujesz, jak twoja intuicja się wzmacnia? To duch tchnie w tobie. Już zaczyna ukazywać, co kryje się za pozorami, a ty otrzymasz zdolność widzenia dalej niż ludzkie oczy. Wkrótce pojawią się sytuacje, które będą próbować twojej wiary, lecz nie lękaj się. Te próby nie nadejdą, by cię zniszczyć, ale by pokazać tobie samej siłę, którą już nosisz. Będą zwierciadłem twojej prawdziwej wielkości. Umiłowana córko, to, co wydawało się niemożliwe, stanie bez wysiłku przed tobą. Niebo porusza elementy w ciszy i nagle to, co było dalekie, stanie się tak bliskie, że zapytasz, jak to mogło stać się tak szybko. Zaczniesz odczuwać wezwanie, by porzucić dawne wersje siebie. To, co kiedyś ci służyło, już nie pasuje do twojej duszy. Ta przemiana nie jest stratą, lecz krokiem naprzód, objawieniem tego, kim zawsze byłaś. Cały wszechświat sprzysięga się na korzyść twojej historii. Małe znaki harmonii będą pojawiać się jeden po drugim i zrozumiesz, że nic nie zdoła powstrzymać tego, co już zostało ogłoszone. Każdy szczegół ułoży się tak, byś była dokładnie tam, gdzie powinnaś. Wybrana córko, nie dziw się, jeśli poczujesz nową energię w swoich dniach. To początek, który już pulsuje w tobie. Ta wibracja poprowadzi cię we właściwe miejsca, oddali od tego, co nie jest twoje, i przybliży do tego, co jest obietnicą. Pośród wszystkiego twoje serce zostanie wypełnione niewytłumaczalnym pokojem. Nawet bez pełnych odpowiedzi poczujesz, że jesteś bezpieczna, a ten pokój będzie dowodem, że niebo już idzie przed tobą. Zostałaś naznaczona do czegoś, czego nie da się ukryć. Prędzej czy później blask, który nosisz, stanie się widoczny dla wszystkich. Ten blask nie jest tylko twój, jest odbiciem boskiej obecności zamieszkującej w tobie. Ukochana córko, twoja historia będzie zadziwiająca, bo nie podąży utartymi schematami. Kiedy pomyślą, że wszystko się dla ciebie skończyło, właśnie wtedy niebo podniesie coś jeszcze większego. Twoje odrodzenie będzie znakiem, że niemożliwe ugina się przed wiarą. Wiatr przemiany już wieje w twoją stronę. Poczujesz wezwanie, by przekraczać granice wewnętrzne i zewnętrzne, a stawiając każdy krok, odkryjesz, że nie byłaś popychana przypadkiem, lecz prowadzona niewidzialną ręką, która nigdy nie wypuszcza twojej. I tak, idź dalej, bo z każdym dniem zbliżają się nowe objawienia. Tajemnica jeszcze nie została w pełni odsłonięta, a im bardziej będziesz otwarta, tym bardziej zdumiewające okaże się to, co niebo przygotowało tylko dla ciebie. Córko, czy dostrzegasz, że coś w tobie zaczyna się budzić, jakby otwierała się nowa wizja? To nie jest złudzenie, to odbicie tego, co niebo już tchnie w twój duch. Zobaczysz poza zwyczajnym, a ta percepcja pozwoli ci zrozumieć, że nic nie jest przypadkiem. Ścieżki są przygotowywane w ciszy, a ty poczujesz, kiedy nadejdzie czas, by postawić każdy krok.
Nie będziesz potrzebować ludzkich map, bo samo niebo poprowadzi cię znakami tak wyraźnymi, że twoja dusza nie będzie miała wątpliwości. To czas, by zaufać niewidzialnemu prowadzeniu. Wybrana córko, poczujesz wezwanie, by uwolnić słowa, które długo trzymałaś w milczeniu. To, co wydawało się stłumione w tobie, przemieni się w siłę. Gdy przemówisz, nie będzie to tylko twój głos, lecz echo mądrości pochodzące z wysokości. Zauważysz, że twoje myśli zaczynają harmonizować się z wyższą częstotliwością. Nowe idee pojawią się niczym promienie światła, rozjaśniając kwestie, które wcześniej cię myliły. To będzie znak, że niebo daje ci widzenie wykraczające poza logikę. Wkrótce zaskoczą cię szybkie ruchy, które poprowadzą cię w miejsca, o których nigdy nie myślałaś, że odwiedzisz. Nie lękaj się niespodziewanego, bo każdy ruch jest częścią doskonałej sieci. Twoje przeznaczenie nie podąża zwykłą linią, lecz niebiańskimi wzorami. Umiłowana córko, twoja istota przyciągnie spojrzenia i serca, nie dlatego, że szukasz uwagi, lecz dlatego, że twoja energia nosi znak tego, kto jest strzeżony. Będą osoby, które poczują spokój, będąc tylko blisko ciebie, a to będzie dowód niewidzialnej obecności, która kroczy z tobą. Znaki nieba pojawią się również poprzez naturę. Ptaki, wiatr, wody, a nawet cisza nocy przyniosą ukryte przesłania dla ciebie. Naucz się odczytywać te subtelne gesty, ponieważ w nich kryją się odpowiedzi, których twoje serce oczekuje. Nadejdą dni, gdy przeszłość spróbuje wzbudzić wspomnienia, by cię rozproszyć. Ale w tobie powstanie mocna pewność. Nie jesteś już tą samą osobą i nie wrócisz do tego, co ci nie służy. To pieczęć, że zostałaś przemieniona na zawsze. Córko, nadchodzący czas będzie wymagał odwagi, ale także ujawni nagrody większe, niż mogłaś sobie wyobrazić. Każda decyzja podjęta z zaufaniem otworzy niewidzialne drzwi, jakby samo niebo czekało na twój wybór, by działać. Zaczniesz dostrzegać, że osoby wokół ciebie również zostaną dotknięte tym, co przeżywasz. Twoja podróż nie jest tylko twoja, będzie przewodnikiem dla wielu innych dusz, które potrzebują przebudzenia. Jesteś światłem na drodze. Jest tajemnica, która wciąż jest ukryta i wkrótce zostanie ujawniona. Nie próbuj rozumieć jak, lecz przygotuj swoją duszę, aby przyjąć to, co nadejdzie nagle. Ta tajemnica zmieni twoją percepcję tego, co znaczy być wybraną. Córko nieba, twoje kroki będą towarzyszone stałymi potwierdzeniami. Za każdym razem, gdy wątpliwość spróbuje cię dosięgnąć, coś się wydarzy, by wzmocnić pewność, że jesteś na właściwej drodze. Te znaki są boską troską, która zapewnia twoje zaufanie. W twoich zwykłych dniach pojawi się niezwykłość.
Prosty gest, niespodziewane słowo, a nawet krótkie spotkanie będzie miało moc przemiany twojej wizji. Nic nie będzie małe, gdy niebo będzie zaangażowane. Nie ignoruj ciepła, które poczujesz w swoim sercu, jakby była płomieniem płonącym w tobie. Ten płomień jest żywą obecnością, która stale przypomina ci, że jesteś wybrana, strzeżona i kochana ponad ludzką miarę. I tak, córko, idź dalej z czujnymi oczami, bo każda chwila skrywa fragment tajemnicy. Wciąż jest wiele do objawienia, a im bardziej pozostaniesz otwarta, tym wspanialsze będzie objawienie, które niebo przygotowało tylko dla ciebie. Ukochana córko, poczuj, jak niebo wciąż szepcze tajemnice w twoim sercu, nawet gdy nic nie wydaje się widoczne dla twoich oczu. Błogosławieństwa czekają na twoje oddanie, a każdy krok, który postawisz, będzie prowadzony przez dłonie, które nigdy cię nie opuszczą. Magia niewidzialnego już zaczyna się objawiać w twoim życiu. Znaki, które cię teraz otaczają, to więcej niż zwykłe przypadki. Rozejrzyj się, obserwuj detale, które wcześniej umykały twojej uwadze. Każde spotkanie, każde słowo czy gest to zaproszenie dla twojej duszy, aby obudziła się na niezwykłość, która na ciebie czeka. Córko, zachowaj niezachwianą wiarę. Nawet w obliczu nieoczekiwanego pamiętaj, że zostałaś wybrana, by przeżyć coś ponad zwykłe. Niebo działa w ciszy i w każdej chwili przygotowuje coś, co przewyższy wszystkie twoje oczekiwania. Zaufaj temu doskonałemu czasowi. Bardzo dziękujemy, że przyjęłaś tę wiadomość od aniołów. Aby potwierdzić, że światło dotknęło twojego serca, napisz zdanie. Wszystko mogę w tym, który mnie wzmacnia. I nie zapomnij, konieczne jest, abyś dołączyła do naszego kanału, zapisując się i włączając dzwonek powiadomień, aby nie przegapić żadnego niebiańskiego przekazu. Bądź czujna, ukochana córko, bo nowe wiadomości od aniołów nadchodzą w kolejnych filmach. Każde objawienie przyniesie jasność, pocieszenie i siłę dla twojej podróży. Pozostań czujna, ponieważ niebo wciąż z tobą rozmawia, a z każdą wiadomością twoja dusza będzie coraz bardziej oświecona.